Szanuję to, szanuję to. Czekaj, kurwa, bo nie mogę tak, o. O, teraz jest dobrze. Ty, ja nie wiem, czy ten ziomek to przeżyje, bo to jest takie pepegowe, co ja mu robię. Przeżyje? Może przeżyć. Ty. Oj, oj, facet. Hejter przyszedł, hejter przyszedł. To raczej wyłączę tych, jedziemy dalej z hejterem. Whisky ananas. Whisky ananas, wow. Ja mogę manę trochę regenerować. Ten gość w ogóle nie zaznaczyć nie może. No kurwa, prawdziwy Maciek z Dominando. Wi, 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 wi. Jakbym go na raz... Myślę, że jestem w stanie go na raz zajebać? O. <laughs> Ła! <laughs> Patrz, kurwa. Ja